Jak koleś, kurwa, człowieku gada głupoty na tych live'ach, tam kurwa podsyca te tematy jakieś.
Więcej nie ma.
Łapie.
Masakra. Na własnej gali, gdzie ktoś ci płaci, wkłada ci kurwa, nie wiem, 100 czy 200 koła za walkę czy coś, a kurwa siedzisz człowieku na konfie i dopierdalasz kurwa ludziom, którzy ci dają chleb kurwa do mordy, nie? Ziomek
Powiem ci tak, Rafonix, jeszcze raz. To, że ja walczę Fame MMA, to nie znaczy, że Fame MMA mnie kupiło i jeżeli coś mi się nie będzie podobało, to będę poklepywał ich po plecach i mówił, że wszystko jest w porządku. Jeżeli widzę, że coś jest nie tak, to o tym mówię. Nieważne, czy ktoś mi płaci 5 złotych, 500 tysięcy czy 500 milionów.
Jaki samu typowa wpłacił 5 złotych.
Taki po prostu jestem. Może dlatego, że nie jestem uzależniony od Fame MMA.
Powiedz, jaki Samu typowa walki.
Nawet jakbym nie walczył, ja i tak sobie daję świetnie radę w życiu. Więc może to mi daje jakąś taką wolność.
Marcin wpłacił 10 złotych.
Kwestia pana Pawłowskiego została poruszona na cage'u ze mną.
Na jakim filmie zarobiłeś najwięcej?
Fame MMA samo ogłosiło na swoim Instagramie, że będzie...
Oraz jakiego rzędu to były kwoty? Chyba że nie gadasz o kasie, to wtedy skóry za to zjebane pytanie.
Czekajcie, bo mnie wybił Marcin z rytmu. Samo Fame MMA na swoim Instagramie napisało, że będzie oświadczenie. Więc ja zapytałem, gdzie jest to oświadczenie.
Tymodowski wpłacił 5 złotych.
Fame MMA mogło nie pisać, że będzie oświadczenie, więc ja bym wtedy nie pytał, gdzie jest oświadczenie.
Siema, sprawdzisz lotkę out of name lub Devil Eyes?
No o to chodzi. I tak jak mówię, to, że Fame MMA mi płaci, to jest to symbioza.
Wydaje mi się, że są dwa drogi wyjścia, ale to twój wybór.
Oni mi nie płacą dlatego, bo nie wiem, ja jestem potrzebujący czy coś takiego. Oni mi płacą dlatego, bo ja im zapewnię, że ta gala się będzie lepiej sprzedawała.
Marcin wpłacił 5 złotych. Siemanko, kiedy wlatuje film z panem Pawłowskim?
Uznali, że moja obecność na gali będzie wpływała pozytywnie na sprzedaż. Bo gdyby na gali nie walczyli youtuberzy, to by gala się nie sprzedawała. Więc jest to symbioza, to nie jest pasożytnictwo. I to nie jest na zasadzie, że Fame mi płaci, a ja nic dla nich nie robię.
Wpłacił 5 złotych.
Fame mi płaci, a ja się staram sprzedać jak najwięcej reflinków. Kurwa, Gernik, Ger. Proszę nie wpisać takich donate'ów. Jest to symbioza. Według mnie. Być może ty masz niską samoocenę i wydawało ci się, że ty nic nie wnosisz do gali.
Nowina wpłacił 5 złotych. Set się poskładaj jak krzesło ogrodowe.
Ale uważam, że też wniosłeś sporo.
Widać, że jesteś obsrany, bo się usprawiedliwiasz.
I sporo widzów chciało obejrzeć, bo ja na przykład byłem bardzo ciekawy walki Rafonixa z Magicalem swego czasu.
Stópce ci pokażę ci palce albo wzrostu. A do parteru nawet nie zejdziecie, bo dostaniesz kolano na krasnaludzi.
I kupiłem na przykład ze względu na tą walkę reflink, nie? To jest moje zdanie. Ja po prostu, czy ktoś mi płaci kilka milionów, czy nic mi nie płaci, to jeżeli ktoś popełnia moim zdaniem jakieś błędy, to o tym mówię.
Elwina. Pyśka wpłacił 5 złotych. Hej Warde, bojowe zadanie.
Nie wiem. Nie wiem, czemu Rafonix tak zareagował.
Powiedz wkurzonym głosem.
Trochę za ostro uważam, ale jego zdanie. Ja odpowiem w odcinku. Tak jak mówię, w odcinku odpowiem jeszcze raz. Teraz odpowiedziałem jeszcze raz, trochę jadłem, więc mogłem mlaskać, więc przepraszam.
Ania wpłacił 5 złotych.
kurwa robi dramy, nie? Na konfie. Masakra, wstyd jak chuj.
Uważam, że to jest żaden wstyd.
21 minuta
Uważam, że to jest żaden wstyd, nawet jak wejdziesz sobie Rafonix na Fame MMA, konferencję.
w to coś złego. Sylwia.
I zajrzysz w komentarze, bo być może Rafonix nie wiedział, że Fame MMA samo powiedziało, że ogłosi, że przeczyta to oświadczenie.
Ender 15 zł. In extremo obczaj dobre na wejście.
Trochę nie fajnie, sami ogłaszacie, że będzie sprostowanie, a chcieliście przemilczeć temat. Wardęga jako jedyny z jajami się o to upomniał i jeszcze został pouczony. Nie oszukujmy się, taka prawda, że większość kibiców MMA chce poznać finał i wyjaśnienie.
Mati wpłacił 20 zł. Pisz PSR, WIK.
Gdzie jest jeszcze o tym, że oni sami mówili, że będzie zapowiedzieli oświadczenie, po czym atakują Wardęgę.
Mafik wpłacił 5 zł.
Było zapowiedziane oświadczenie. Ja się upomniałem o coś, co było zapowiedziane.
Sylwek, mam wielką prośbę. Możesz zerknąć na mój kanał i ocenić, co o jest i uśmiech, bardzo mi na tym zależy.
Nie wymyśliłem tego. To było na Instagramie Fame MMA.
Kupilem PPV z twojego
Jak można tak
Nie zaglądam na kanały. Sorry, MMA Fight.
odpierdalać, kurwa, ja bym go wypierdolił z tej gali, zakaz
Jak można tak odpierdalać? To wiesz, ja mogę zadać pytanie, jak można odpierdalać takie rzeczy, jak ty odpierdalałeś na streamie, że masz bana od YouTube'a.
Kanał Wata.
walk w ogóle, nie? Zakaz kurwa mówienia, pozew i zakaz w ogóle się odjebać tą walkę, w chuj.
Czyli według Rafonixa za to, że zadałem pytanie o coś, co było zapowiedziane i się nie odbyło, to powinienem dostać zakaz odzywania się? Pozew? Pozew za co? Za zapytanie, gdzie jest oświadczenie? W jakim ty kurwa świecie żyjesz, chłopcze?
Ja mnie nie dał zawalczyć dla takiego chłopa.
Gazu, gazu, chłopie, gazu, się
Jakby tak na gali robił, farmazony jakieś pierdolił i szukał kurwa pożywki, żeby mieć o czym pierdolić na live'ie.
Helikopter jakiś. To kurwy.
Masakra. Mamy taką konfę tutaj, nie? Z Golą, z resztą ludzi. Napisałem, że powiedziałem parę słów na jego temat na live'ie i żeby mu odwołali walkę, ty człowieku, koleś pijawka, ty.
I co, opluli cię pewnie, co? Bo jakoś walki nie mam odwołanej. Więc chyba mało masz do gadania.
Dostaje siano, chleb, dostaje, można powiedzieć, do ryja, dostaje kurwa hajs.
Powiem ci, kolego, tak.
Czy wypowiadanie się już o następującej walce była
Teraz jem ryż i powiem ci, że nie jem ten ryż za pieniądze od Fame MMA, bo mam też inne źródła zarobku i nie jestem uzależniony od Fame MMA. Dlatego nie będę lizał tyłka, tak jak być może ty jesteś tak nauczony, że jak ktoś ci płaci, to już siedzisz cicho i jak się dzieje źle, to się nie odzywasz.
Chicho wpłacił 5 zł. Wiesz, najbardziej 10 i wszyscy wysłuchali story, że nagrywają i ludzie myślą, że to te osoby będę zastępować.
Ja mam za co żyć, mam inne źródła dochodu i nie da się, nie pozwolę na to, by ktoś mnie kupił, bo mam jedną walkę. To 10 lat jestem youtuberem, teraz ktoś mi płaci pieniądze, to ja już będę klepał po plecach? Nie będę zadawał pytań?
Janina wpłacił 5 zł.
Wypierdolę w ogóle swój kręgosłup moralny do śmietnika?
Sylwek, wiesz, że jak coś zmanipulujesz z Pawłowskim i nie powiesz całej prawdy, to Wataha cię zbanuje?
Bo ktoś mi dał pieniążki? Kurwa. Powiem wam tak, ja się zawsze dobrze wypowiadałem o Rafoniksie, mimo tego, że ma przeszłość jaką miał, ale się zmienił.
Jutro prosimy o rzetelny materiał. Na pewno ostro to cię zmusztrował.
Nawet go kurwa u Różala broniłem.
Ale nie sprzedaj się im za kilka euro.
Że on się zmienił, on się zmienił, bo już pominę, dlaczego go musiałem tam bronić.
Wierzymy, że nie oszukasz nas.
Nie spodziewałem się takiej reakcji. W wywiadach też mówiłem, że Rafonix Tibijczyk, więc na pewno jest ogarnięty i tak dalej.
Bercik wpłacił 5 zł.
Nie wiem. Nie wiem, dlaczego taka reakcja.
Sylwek, a może zrób ankietę na żywo z pytaniem, kto zastąpi Owika?
Ja rozumiem, że mogło się nie podobać, że ja się wypowiedziałem o Pawłowskim, ale teksty, że I ja dostaję chleb od Fame MMA i powinienem zamknąć mordę i powinni mi skasować walkę i pozew mi dać?
Ustaw jako możliwe odpowiedzi 4 ciebie najbardziej prawdopodobny tytuł. Powodzonka na walce.
Za co ten pozew, człowieku? Czy ty jakiekolwiek prawo znasz? Co by mieli w tym pozwie napisać? No, pozywamy Sylwestra Wardęgę, bo zadał pytanie na konferencji.
Gracz wpłacił 5 zł. Szefuniu, wpuść prawdziwego kamiatrojańskiego pozytywnego
Skąd ty się urwałeś, człowieku?
I jeszcze odpierdala komuś na konferencji, ty. Zamknij dupę, chłopie, stocz walkę normalnie i wyjazd, kurwa, taka jest twoja robota, podpisałeś, chłopie, kwity, a robisz, kurwa, z siebie jakiegoś bohatera
Nie, ty prowadź.
Dobra.
Zachu.
i robi jakieś dramy, kurwa, na konferencji.
Tachu, chcesz prowadzić?
Masakra, przegięcie.
Dobra, jedziemy. Gdzie
Normalnie bym kazał ochronie gościa wyjebać na zbity pysk, bez kitu.
Nie wiem, na miasto. Co?
To już jest patologia, nie? Dla mnie to już jest patola ostra.
No, akurat jeśli chodzi o patologię, to myślę, że Rafonix jest kompetentną osobą, by się wypowiedzieć, co jest patologią, a co nie. Chociaż ludzie twierdzą, że jest niekompetentny, ale uważam, że on akurat wie, co to jest patologia.
Na Facebooku bardzo dobrze Sypek.
Więc jeśli on uważa, że moje zachowanie było patologiczne, ja w to wierzę.
Napisałem na FB.
Jak ten ziomek tak robi. O kim mowa? No o kim. Ja tam się nie boję, że ziomek ma 40 koła na live ludzi czy coś. W dupie mam to.
Dawaj, gazu, gazu.
Ale mówię, wypowiedziałem się, takie jest moje zdanie, nie powinien tak robić. Jak go wzięli, dali mu umowę, dali mu walkę, powinien to uszanować i nie pierdolić farmazonów na
Ale właśnie cały problem polega na tym, że ja nie pierdolę farmazonów.
V. Wataha.
Bo gdybym pierdolił farmazony, to bym został błyskawicznie zweryfikowany. A cała siła polega na tym, że nie pierdolę farmazonów i jutro wrzucam odcinek z panem Pawłowskim, gdzie pokażę dane, które również otrzymałem od Fame MMA.
Żelaz wpłacił 5 zł. Siema Sypek. PPV już kupione.
Więc może Rafonix wtedy przeprosi za te farmazony.
Czekam na dalsze bóle w FMSG Powodzonka 6 marca uśmiech.
Nie wiem. Dziękuję bardzo, Grzegosław.
konferencjach. Bo wkurwia Boxdela, wkurwia wszystkich, nie?
To chciał.
A oni są cierpliwi do czasu, w końcu go wykurwią stamtąd.
19 wpłacił 5 zł.
No to jeżeli zostanę wykurwiony stamtąd Rafonix, no to zostanę wykurwiony.
Wesoło dla ciebie Sypek i Norman. Uśmiech A wszystkim hejterom.
Dalej będę żył, ale tak jak mówię, to, że teraz dostaję pieniądze, to jest to działanie, można powiedzieć, w symbiozie, bo ja też daję coś tej federacji.
Mówię. B, B, no i ogólnie wszystkim.
Jeśli jakoś to się nie powiedzie, ta współpraca i uznają, że albo jestem niewygodny, albo za mało wniosłem, za mało osób kupiło reflinki czy coś takiego, no to mnie po prostu wyrzucą, w sensie nie podpiszemy na kolejną walkę, ale wiesz co, zdziwię cię, dam sobie radę.
Wpłacił 5 zł. O co chodzi z apostrof apostrof DLAP między apostrof, że nie chcesz z jego udziałem oglądać? Poza tym to pierwszy raz kupiłem famova z reflinku i to oczywiście twojego przyjmuję.
Tak jak sobie dawałem radę bez Fame MMA, dalej sobie dam radę i będę miał na chleb. Nie potrzebuję Fame MMA, by mieć co jeść. Mógłbym tutaj powiedzieć sporo rzeczy odnośnie nogi Rafonixa, bo się też dowiedziałem ciekawych rzeczy, ale już się powstrzymam.
Aga wpłacił 50 zł. Cześć Sypek, bardzo fajny jesteś, cenię sobie twoją osobę i bardzo trzymam kciuki za ciebie na